Ha! Patrzę na was, śmiejących się i pijących złoty trunek. Jesteście głupsi niż myślałem. Widzicie, to nie jest człowiek, odyniec czy niedźwiedź. Już widzę, jak pijani w sztok pokonacie bestię, co ruchem swego jęzora łeb waszego towarzysza rozpłata, a smaczniejsze kąski wewnątrz czaszki sama później spożyje. Ach, jakże głupi, głupi! Bo gdy pierwszy z was padnie i krwawą juchą śnieg ozdobi, potwór jedynie większą chęć na resztę poczuje. A jeśli humor mu do harców dopisze, na śmierć szybką nie liczcie. <laughs> Haha, nie! Zwrócicie w końcu uwagę na jego rogi, którymi nogi wam połamie, by napawać się widokiem pełzającego człowieka. Wtedy jeden z was otrzeźwieje w końcu i zdecyduje się działać. Klin włóczni w krtań potwora zatopi, szarpiąc pod gardle. Będzie jednak za późno. Oj tak, za późno, ponieważ czort się ino obruszy i ręce ze stawów nieszczęśnikowi powyrywa. Walka zacznie się zbliżać do końca. Bestia nieco gniew ukoi, więc i do ostatniego z was więcej cierpliwości okaże, powoli obdzierając ze skóry, tak by krzyk błagającego o pomoc odsiecz zwabił, kolejne ofiary sprowadzając. Co zatem mamy czynić, starcze? Na Boga jedynego! Nie przywołuj go, starcze, bo Boga już dawno z nami nie ma. To przez niego walczyć będziemy musieli. Jesteście młodzi i szkoda mi was, dlatego szybkiej lekcji wam udzielę. Po pierwsze, nie ruszajcie się dzisiaj. Szaleje wichura i nie usłyszycie ostrzegawczych sygnałów. Ta bestia to tworzyciel, jeden z wielu. Będzie porozumiewał się ze swymi sługami, gdy zostaniecie wykryci. To pewne. Dziwny pisk świdrujący uszy to właśnie ich mowa i pierwszy znak, by czujność zachować. Po drugie, czy macie w ogóle pojęcie, czym może teraz być? Te potwory są nieobliczalne. Pamiętam jak dzisiaj widziałem takiego podobnego do niedźwiedzia, dopóki z łap się nie podniósł. Bo to, co niedźwiedziem się wówczas zdawało, wewnątrz coś zupełnie innego skrywało. Czego szczegółów oszczędzę, co byście kolacji nie potracili.
To jak? Były podchody? Zwiadu dokonaliście? Czy też na ślepo polować będziecie, niczym motłoch z pochodniami na potwora? Czy przygotowaliście pułapki, co by go unieruchomić? Nawet nie wiecie, czy jest jednym z tych inteligentnych. Te nieraz ludzką mowę znają i pertraktować z nimi można. To, co się dzieje, jest straszne. Tym bardziej nie powinniśmy głupio tracić dusz walecznych, takich jak wasze.